Who are they?
Kto to?
Union fellas from the National.
Ludzie ze związku.
What do they want?
Czego chcą?
What's he doing here?
Co on tu robi?
We weren't sailing, Mister Scott.
Żeglowaliśmy, proszę pana.
I can't see you around the plant.
Widuję cię w zakładzie, ale tu już nie muszę.
But I don't have to see you around here. Now buzz off. Stay away from my daughter.
Spadaj i trzymaj się z dala od mojej córki.
Scott.
Go on, get your duff out of here.
Proszę pana, no już zjeżdżaj stąd.
Go on.
Daddy, we're not twelve-year-olds.
Tato, nie jesteśmy dziećmi.
Get in the house.
Idź do domu.
Hey.
Cześć.
Hi.
Ah.
Got a minute?
Masz chwilę?
That was really heavy what you laid on me about my mother.
Sporo mi powiedziałeś o matce.
I didn't know.
Nie wiedziałem.
It really blew my mind.
Trafiło mnie.
Yeah.
Wiem.
I guess I...
I'm sorry. I really am.
Przepraszam. Naprawdę.
It wasn't your fault.
To nie twoja wina.
I mean, I'm not hung up about you.
Nie mam ci za złe.
It's just that the way things happened.
Tak wyszło.
Yeah, sure.
Wiem.
I yell at the way things happen all the time.
Ja też się wściekam.
But, uh, if we're gonna live in the same house together,
Ale skoro mamy żyć pod jednym dachem, nie chowajmy urazy.
It's okay.
W porządku.
That's cool. Hey, Bill.
Billy?
I'm glad you got the job you want.
Cieszę się, że dostałeś robotę.
Thanks.
Dzięki.
Is that gonna hurt, Doctor?
Będzie go bolało?
No, no, no. Not any more than it did the last two or three times when I measured his socket.
Nie bardziej niż gdy ostatnio mierzyłem mu oczodół.
That one matches.
To pasuje.
It's perfect.
Jest idealne.
Now, we have a choice here.
Mamy wybór.
These three eyes will match your own eye, but there's a price range.
Te trzy pasują, ale różnią się cenowo. To jest najlepsze.
Now, this one is the best, with the edges that facilitate moving the eyes synchronously.
Ma krawędzie umożliwiające synchronizację ruchu gałek.
What?
Jak to?
It means both eyes will turn together when he looks from side to side.
Oczy będą się razem przesuwać w jedną lub drugą stronę.
Now, this one is less expensive, and it will look all right, but there'll be very little movement.
To jest tańsze. Będzie ładnie wyglądać, ale pozostanie nieruchome.
You mean it'll just stay straight ahead all the time?
Będzie zawsze skierowane na wprost?
Yes, more or less.
Mniej więcej.
He'll have to learn to turn his head instead.
Brat będzie musiał kręcić głową.
We want the best one.
Chcemy wziąć dla niego najlepsze.
Well, I'm afraid it's um,
Obawiam się, że kosztuje osiemset dolarów.
eight hundred dollars.
Okay, give him that one.
Weźmiemy je.
We'll manage.
Poradzimy sobie.
All right.
W porządku?
How this do, honey? It is nice and clean.
Jak ci się podoba? Czysto i miło.
Yeah, this is this is great.
Jest nieźle.
This where you bring everybody?
Tu przyprowadzasz klientów?
No, honey.
Nie.
You're my very first.
Ty jesteś pierwszy.
How about a drink?
Napijesz się? Nie, dziękuję.
Come on, it'll loosen you up.
To cię odpręży.
Oh, I'm loose, honey.
Jestem odprężona.
Don't you worry.
O to się nie martw.
Do you have one?
Ale ty wypij.
What's your name?
Jak się nazywasz?
Collie.
Coli.
Oh, my feet.
Moje stopy.
These boots are so hot.
Za ciepłe buty.
Did you just get into town?
Dopiero co przyjechałeś?
No.
Nie.
No, why?
A co?
I don't know. You just seem nicer than a lot of the guys around here.
Nie wiem. Jesteś milszy od większości facetów.
Do I look all right?
Dobrze wyglądam?
Sure, honey.
Jasne.
Did you notice my eyes?
Zauważyłaś moje oczy?
Sure, it was the first thing I noticed.
Od razu.
You got nice eyes.
Masz bardzo ładne oczy.
Eyes are really important, you know.
Są bardzo ważne.
I can always tell from a fella's eyes what kind of guy he is.
Po oczach mogę stwierdzić, jaki facet ma charakter.
You didn't look.
Nie popatrzyłaś na nie. Ależ tak, masz ładne oczy.
Yeah, sure, I did. I said you've got nice eyes.
Look at them.
Spójrz na nie.
I am.
Dobrze.
You got a, a thing about eyes, honey?
Takie są dla ciebie ważne?
You can't tell, can you?
Niczego nie dostrzegłaś, prawda?
T- t- tell what?
Co takiego?
You're gonna be nice, aren't you?
Ale będziesz miły, prawda?
Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances we'd be sharing love before? No, hold it.
Nie, stop.
Hold it! Hey, <laughs> hey, fellas, it's lousy.
Chłopaki, jest fatalnie.
Phil, where's Phil?
Gdzie Phil?
Look, I said I wanted twenty-two musicians, huh?
Mówiłem, że potrzebuję dwudziestu dwóch muzyków.
What did I get? You want to tell me how twelve instruments are going to sound like twenty-two pieces?
Jak dwanaście instrumentów ma brzmieć jak dwadzieścia dwa.
Now, look, look, Danny.
I gave Phil the list, everything you asked for.
Zaczekaj, Danny. Dałem Philowi listę.
Everything I asked for.
Wszystko, czego chciałeś.
Then where's my regular drummer?
To gdzie mój perkusista?
That guy sounds like he's chopping wood.
Ten jest drwalem.
I told him, I told him.
Powiedziałem mu.
Hey, give me that, will you, kid?
Daj mi to. Nie złość się.
Look, don't blow up. It was just a mistake.
Musiała zajść pomyłka.
Hey, just a mistake.
Pomyłka?
Everything around here is a mistake lately.
To wszystko jest pomyłką.
Now, where's Phil?
Gdzie jest Phil?
He said he'd be here.
Miał tu być.
Hey, uh, do you think I could have some coffee?
Mogę dostać trochę kawy?
Uh, say, uh, can we get some coffee for Mister Miller?
Znajdzie się kawa dla pana Millera?
Hey, kid, forget about the coffee. Get Greenberg.
Zapomnij o kawie. Idź po Greenberga.
I want him here right now or else I'm walking.
Ma tu przyjść albo wychodzę.
Yes, sir.
Tak jest.
Yes, sir.
Eleven musicians. Give me a break, will you?
Jedenastu muzyków. Daj spokój.
Sure, Phil.
Jasne.
Anybody can get some tough breaks.
Trafiają się gorsze chwile. Jerry to rozumie.
Jerry knows that. He understands.
Uh, sorry.
Przepraszam.
What do you want?
Czego chcesz?
Uh, Danny Miller wants to see you. He's really teed off.
Danny pyta o pana. Jest wkurzony.
Tell him I'll be right there.
He says he's gonna walk, Phil.
Zaraz przyjdę. Powiedział, że wyjdzie.
Keep him there. I'll be right there.
Zatrzymaj go. Za chwilę przyjdę.
He'll be here in a minute. He's on the phone.
Zaraz przyjdzie, ma telefon.
Phil, forget it. Forget the whole thing. Mister Miller.
Zapomnijmy o sprawie.
Greenberg is running this company into the ground, and he's not taking me with him.
Greenberg sprowadza firmę na psy, ale nie pociągnie mnie za sobą.
He'll be here, honest, Mister Miller. The hell with it. Mister Miller, you can't do this.
Naprawdę zaraz przyjdzie.
You've got a contract. Contract? Huh? You tell him to take that contract and stuff it.
Mam to gdzieś, przecież ma pan kontrakt. Niech sobie wsadzi go gdzieś głęboko.
Hey, what do we do with the musicians?
Co robimy z muzykami?
Anybody know?
Ktoś coś wie?
I, uh, uh...
In five minutes, we're on double go.
Zaraz będą nadgodziny.
Okay, what's going on?
Co się dzieje?
Where is he? Where's Danny?
Gdzie Danny?
Uh, he left.
Wyszedł.
He left.
Wyszedł?
Yes, sir. He said he's finished.
Powiedział, że skończył i że będą mieć nadgodziny.
Uh, overtime.
Okay, that's all, boys. Pack up.
To wszystko pakujcie się.
Session's over. What's that supposed to mean?
Co to ma znaczyć, że skończył?
He's finished. He's got a contract.
Podpisał kontrakt.
Yeah, he uh, also had a suggestion about what you could do with it, sir.
I zasugerował, co pan może z nim zrobić.
I thought I told you to keep him here.
Miałeś go zatrzymać.
No, I, I tried.
Naprawdę próbowałem.
You know what he is?
Wiesz, kim on jest?
A revolving schmutz.
Obrzydliwym śmieciem.
Any way you look at him, he's a schmutz.
Jakby nie patrzeć, jest śmieciem.
I started that ungrateful hog collar.
To ja go wylansowałem.
I did. I'm his father and his mother and his wet nurse.
Jestem jego ojcem i matką. I niańką.
I fed him, clothed him, and wiped his chin. Everything he's got came from me, including his ego.
Ubrałem go i nakarmiłem. Wszystko dostał ode mnie, nawet ego.
And he's walking out.
I wyszedł?
The hell he is. He's fired.
Zwalniam go.
He can die for all I care.
Niech zdechnie.
And I never want to see him again.
Nie chcę go więcej widzieć.
And I never want to hear that droning voice of his.
Ani słyszeć.
It's about as musical as a bee trapped in a
Muzykalny jak pszczoła w butelce.
Nie potrzebuję go, ani ciebie. Zwalniam cię.
How the breeze ruffled through her hair, how we always laughed as though tomorrow wasn't there. We were young and didn't have a care. Where did it go? Once upon a time, the world was sweeter than we knew. Everything was ours. How happy we were then. But somehow, once upon a time, never comes.
Mister Miller, remember me, Billy Abbott, Bill Greenberg's assistant?
Pamięta mnie pan? Billy Abbott, asystent pana Greenberga.
Uh, can I talk to you a second? No.
Możemy porozmawiać?
It's about Mister Greenberg.
Nie, chodzi o pana Greenberga.
He's feeling pretty sick. Ah, good.
Źle się czuje.
I hope he dies.
To dobrze, oby zdechł.
I came here to say something, and you're gonna hear it.
Chcę coś powiedzieć, a pan mnie wysłucha.
It was my fault about the musicians.
To moja wina.
Mister Greenberg told me to handle it, and I blew it.
Pan Greenberg mówił mi o muzykach, a ja zawaliłem sprawę. I to jak?
I waited till it was too late.
Za długo czekałem.
I tried to get a hold of the guys you requested, but most of them were booked up, so I had to take what I could get.
Próbowałem ich umówić, ale większość już była zajęta, dlatego brałem jak leci.
What do you want from me, kid? The damage is done.
Czego chcesz? Już się stało.
I want your attention, damn it.
Proszę o chwilę uwagi.
Now, if you want to unload on somebody, at least pick on the right guy.
Jeśli chce się pan wściekać, to na właściwego człowieka.
Listen, who the hell do you think you're talking to?
Czy wiesz, z kim rozmawiasz?
A guy with an ego about as big as a redwood.
Z facetem o ego wielkim jak sekwoja.
Now, I got nothing to lose by telling the truth.
Posłuchaj.
As soon as Mister Greenberg found out what happened, he canned me.
Nic nie tracę, mówiąc prawdę. Pan Greenberg się dowiedział i mnie wylał.
You got fired because I walked.
Bo wyszedłem ze studia?
I'm not here looking for sympathy, Mister Miller.
Nie szukam współczucia.
I just don't want to see you and Mister Greenberg in a hassle because of something I did.
Nie chcę, żebyście się pokłócili, bo czegoś nie dopatrzyłem.
Well, it, it's not just the orchestra, it's everything.
Nie chodzi tylko o orkiestrę, ale o całokształt.
I mean, the guy used to be a giant in the Now he's nothing.
Ten facet był gigantem w branży, teraz jest nikim.
He loves you, Mister Miller.
On pana uwielbia.
Really, he does. Only I guess uh, his ego's a little big, too.
Tylko też ma ogromne ego. Jest zbyt dumny, by uczynić pierwszy krok.
He's too proud to make the first move.
And you want me to kiss and make up.
A ja mam go pocałować i przeprosić?
I want you to make the best album you ever made.
Ma pan nagrać swój najlepszy album. Bo o to chodzi.
I mean, isn't that what it's all about? I mean, besides friendship and loyalty.
Poza przyjaźnią i lojalnością.
All right. You go set up this record session, but you just make sure that I have twenty-two musicians, right?
Idź zorganizować sesję nagraniową, ale z dwudziestoma dwoma muzykami, jasne?
Oh, yeah, you got it.
Załatwione.
You know something?
Wie pan co?
What? You are as special as Mister Greenberg says you are.
Co? Naprawdę jest pan wyjątkowym człowiekiem.
Hey, get out of here.
Spadaj.